Jaki ma pan pomysł na zdewastowane dzielnice Bytomia, takie jak Bobrek, Karb czy Rozbark? Jaka będzie polityka prezydenta, w tym przypadku pana, wobec kompanii węglowej?
Tak, witam Państwa. Rzeczywiście w Bytomiu mamy olbrzymi problem, jeśli chodzi o substancję mieszkaniową. Niedawno mieliśmy sytuację znaną chyba wszystkim, związaną z waleniem się domów właśnie na Karbiu.
Bardzo proszę o chwilkę ciszy.
Jest to problem związany z dwoma takimi ciągami wydarzeń, moglibyśmy powiedzieć. Jedno jest to związane z działalnością kopalni, czyli szkody górnicze. Druga kwestia jest związana po prostu ze starzejącą się substancją Bytomia, bo nie tylko walą się domy w okolicach gdzieś tam blisko kopalni, tylko i też w centrum miasta mamy takie niestety wydarzenia. Więc proszę Państwa, jaka tutaj powinna być polityka? My sugerujemy, żeby zwiększyć, znaczy po prostu nawiązać stałą współpracę z kopalnią, bo tu też dotyczy to pytanie kopalni, powołać stałą komisję, która by funkcjonowała na styku władze miasta, kopalnia. Komisja, która by analizowała na bieżąco sytuację i starała się wyciągać pewne kompromisy, starałaby się przekonywać kopalnię do inwestowania w miasto. Gdyż musimy sobie zdać z tego sprawę, znaczy my może jesteśmy przekonani, ale kopalnia może nie być przekonana do tego, że dobrem kopalni jest także dobro miasta. Więc nie możemy mówić o tym, że władza miasta walczy o miasto, a kopalnia sobie. To jest nasz wspólny interes. Więc ustalmy wspólny front i ustalmy wspólne działania. Jakie mają być te działania? No, my możemy zaproponować zwiększenie kosztu z 2% do 7%, jeśli chodzi o tonę węgla, sprzedaż węgla i zainwestować te pieniądze właśnie w likwidację szkód górniczych. Ta komisja, która by mogła powstać na styku miasto-kopalnia, mogłaby załatwiać sprawy polubownie, jeśli chodzi o roszczenia w
W związku
Dziękujemy.
<laughs> związku ze szkodami górniczymi.
z...
No, nie mam wyczucia czasu, przepraszam bardzo.
Dziękujemy bardzo.
To zależy, kto mówi. Ja bym tak odpowiedział. Jeżeli będziemy mówili W czysto polskim języku powiemy w karbiu. Jeżeli będzie odpowiadał to Ślązak, odpowie na karbiu. Proszę Państwa, wszyscy wiemy, że nasze miasto trapią problemy społeczne i problemy gospodarcze. Wiemy też, że miasto w zasadzie nie ma charakteru. Kiedyś, jak padło pytanie skierowane czy to do dziecka, czy do osoby dorosłej, jakim miastem jest Bytom, wszyscy jak odpowiadali? Miastem węgla i stali. W tej chwili, jak zadamy takie pytanie, będzie problem z odpowiedzią. Proponuje nam się energię kultury. Możemy mieć swój stosunek do tego. My, proszę Państwa, zdajemy sobie sprawę, że Bytom jest najstarszym miastem śląskim Górnego Śląska, jest miastem z tradycjami i trzeba mu nadać pewien charakter. My chcemy spojrzeć na Bytom nie z samej perspektywy miasta, ale z perspektywy województwa, z perspektywy Śląska, gdyż tą ziemię i tych ludzi trzeba rozumieć. I to jest, wydaje mi się, sednem sprawy. Dziękuję.